Dzień dobry, nazywam się Paweł Cegłowski. W dzisiejszym odcinku Dzień z gabinetu fizjoterapeuty chciałbym opisać obraz kliniczny młodej pacjentki w wieku szesnastu lat, która półzawodowo uprawia sport zwany woltyżerką. Trafiła do mnie do gabinetu z powodu dolegliwości bólowych zlokalizowanym w lewym stawie kolanowym, a dokładnie po bocznej stronie. W wywiadzie zgłosiła, że nigdy nie doznała urazu. Podczas oglądania nie zaobserwowałem jakichkolwiek nieprawidłowości, patrząc od góry. Zaczynając od miednicy, idąc w dół, nie występowała koślawość kolan czy płaskostopie. Tak samo podczas przysiadu czy wyskoku pacjentka otrzymywała bardzo dobrą kontrolę swojego ciała, jednak przy głębokim przysiadzie pojawił się lekki ból. Podczas badania ruchów biernych, a dokładnie przy maksymalnym zgięciu, mogłem odtworzyć ból pacjentki. Pacjentka także mm, odczuwała palpacyjną tkliwość okolicy szpary stawowej po zewnętrznej stronie. Wykonałem badanie stabilności stawu kolanowego oraz testy łąkotkowe, ale wszystkie testy były negatywne. Z drugiej strony, dlaczego miało być yy, inaczej? Dlaczego miało być pozytywne? Przecież młoda dziewczyna nigdy nie doznała kontuzji, więc skąd się wzięły te dolegliwości? Zbadałem dodatkowo ruchy rotacyjne piszczeli. W mojej subiektywnej ocenie była większa, łatwiejsza do wykonania bierna rotacja zewnętrzna lewej piszczeli niż w prawej kończynie. Szukając dalej, wykonałem test Jandy dla zginaczy biodra czy prostownika kolana. Test był negatywny, jednak kończyna była w lekkim odwiedzeniu, a stopa ustawiła się w rotacji zewnętrznej. Przy teście Obera nie odnotowałem ograniczenia mm, przywodzenia z mięśni, z mięśnia napinacza powięzi szerokiej, choć palpacyjnie była znaczna większa tkliwość na jego przebiegu, porównując z drugą stroną. Te wszystkie informacje plus sport, jaki pacjentka wykonuje, czyli ciągła praca mięśni pośladkowych podczas anglezowania, skłoniła mnie jeszcze do zbadania siły tych mięśni i tu była nieznaczna, ale widoczna różnica między stronami. Po pobudzeniu mięśni poprzez pracę z bardzo dużym oporem do wyprostu oraz odwiedzenia w stawie biodrowym i po ponownym teście maksymalnego zgięcia stawu kolanowego ból był ledwo wyczuwalny przez pacjentkę. Całość badania oraz leczenie próbne skłoniło mnie do hipotezy, że ból pacjentki był z powodu wzmożonej rotacji zewnętrznej piszczeli wywołanej nadaktywną pracą mięśnia napinacza powięzi szerokiej na skutek osłabienia niewystarczającej aktywacji mięśnia pośladkowego. Jeśli masz inne spojrzenie na ten przypadek kliniczny, zostaw komentarz, a żeby nie przeoczyć następnych odcinków, zaobserwuj mój kanał. Pozdrawiam, Paweł Cegłowski.